Dzień dobry widzowie, dzisiaj będziemy grali sobie z Aleksem. Siema Aleks.
Elo, elo.
Dobra, już dołączam do twojej grupy. I mamy, słuchajcie, Block Dasha.
Widzicie,
Kto ma takiego skina? Ty? Naprawdę? Ale fajny skin.
No.
Jeszcze masz fajne kroki.
Pa, jaką emotkę mam, pa. Siup.
To?
Witasz moje kroki?
Nie, w ogóle, w ogóle cię nie widać.
Witasz mnie?
Nie wiem w ogóle, gdzie ty jesteś normalnie.
Elo. Elo. Elo, elo.
Co jest? Bo ja właśnie też planuję ją sobie kupić, tylko to jest.
To kup sobie.
Właśnie tak, muszę sobie dokupić klejnoty i kupić Stumble Passa widzowie ogólnie. Okej, dobra. I dlaczego ja ciebie mam jakoś?
Co?
Coś się chyba zbagowało.
Coś ci nie stało?
Nie, bo ogólnie yy, coś się chyba zbagowało.
To jak... I mam emotkę, które nie ma w grze.
A,
W ogóle. Bo ja mam moty, to wiesz.
mhm, rozumiem. Nie, bo ja mam ciebie jakoś pod, że normalnie masz siebie, co nie? Masz siebie. I masz u góry nick, masz u góry nick i, i pod tym, i pod tym nickiem masz taką strzałeczkę, co nie?
Tak. Tak, mam koak. Ja nie widzę, nie wiem.
No to ja właśnie, nie wiem, zobaczysz co na odcinku, bo może trochę mnie nie rozumiesz. Dobra.
Poszedł, poszedł, dobra.
Okej.
Który twój rekord to był?
Okay. sto pięć fal ogólnie.
Mi czterdzieści jeden tylko.
A trzydzieści jeden, no to też duży rekord.
Nie czterdzieści jeden.
A czterdzieści, wow.
I co lewicowie nie umiem mówić, tylko mam kolopę taką kupią.
A, no. Dobra, okej.
Mówiłem ci.
Tak, mówię.
Piłkę.
Racja.
No.
Dobra, okej. Chodźmy. O, labirynt, dobra.
Piłki.
Możesz rozbić, ty tu się odbij.
Ja sobie emotką piłki.
Fajnie, że masz mody, bo przynajmniej masz wszystkie emotki, co nie? A to czasem niektóre emotki ułatwiają.
No. Siup. Jak emotka piłki mega, bo teraz ty.
Dobra, ja ci teraz tu spróbuję rozbić paczeczką. Ojej, prawie byłem na... Prawie bym spadł normalnie. Dobra. Chodźmy.
I widziałem, ty zrobiłeś stoper.
Tak, no, ostatnio zrobiliśmy właśnie stoper z Oliwierem. A i ogólnie, mm, tak wam zdradzę widzowie i Aleksowi też, że ogólnie mm, prawie pobiliśmy rekord.
No.
W poniedziałek będzie taki filmik, w którym prawie pobiliśmy swój rekord. Także, no. Okej.
Nie, co ja? Już.
Okay.
Ty to coś klikałem nie tak.
Tu.
Dobra. Tu mamy zielone klocki.
No.
Bo nie wiem, nie musimy tylko grać Block Dasha, jakby coś, możemy też inne mapy.
No, też Harry Plop, ten żółty wiesz.
No na przykład, tak, no wiem, wiem, wiem. Okej, lecimy.
Szkoda, nie można kraść Prota and e, Legelkany. Ten wiesz, to mi chodzi, ten inny trochę.
A no, te, te krab na przykład, no, to by było fajne właśnie. Twórcy gry nie dodają właśnie takich, nie wiem, jakbym miał współpracę z twórcami gry, to bym na przykład mógł bardzo dużo rzeczy, byśmy mogli sobie Block Dasha Legendary.
No. I dostał takiego skina, bardzo siatkie.
No.
Siatki skin dostał za darmo.
Nie no, fajny skin, bardzo mi się podoba.
Ej, może napisz twórców kly, yy, się dodali. Poszedł.
Jakby tak, no ja już do nich pisałem ogólnie, ale...
Kurczę, no, sorry.
Dobra, nic się nie dzieje. To może zagramy teraz Honey Dropa na przykład. Spróbujmy zrobić. I może stoper na Honey Dropie.
Okej.
I mamy, słuchajcie, Honey Dropa.
Nie wiem.
Tak, tam kiedyś miałem właśnie. To zrobione.
Lasę potem.
Dobra, lecimy sobie na razie po tych niebieskich.
I zapisałem.
Zabiłeś tylko jednego bota. Wow.
O, mamy przyjaciela, który jest skupi.
No właśnie. No.
Który jest skupszy niż my.
No właśnie. Tak, boty bardzo tu szybko odpadają, naprawdę.
Po co to mi było? No mega. Ty, ten bot daje latem. Chyba.
No. Ej, a wiesz co, coś ci powiem?
Siup. Ej, jak to prawda?
Kiedyś...
Klocki same się ten?
Co? O, jesteś niewidzialny. Ej, ta emotka, bo tą emotkę, że pokazujesz tą emotkę, to widać tylko przez normalnie sekundę, co nie?
Uczy.
A potem już tego nie widać. Co jest?
A.
Co jest?
Jakiś lak kupi. I co to było?
No, ej, dobra, bo ja mam trzydzieści, dwadzieścia dziewięć pingu.
Ile masz pinku?
Kiedyś, kiedyś miałem lepszy właśnie internet, teraz mi się pogorszył. A kiedyś to mi ostatnio normalnie wywaliło cały internet, wiesz?
Usie. Zabawkę?
No. Normalnie, wiesz, dwa dni prawie nie mieliśmy internetu w ogóle.
Mam nadzieję, że słychać mnie.
Ej, wiesz w ogóle, że będzie normalnie planszówka? Planszówka w Stumble Guys?
No.
Będzie taki super.
I nowe skiny, i nowa mapa autami.
No.
Ja będę klaśniał.
No ja też, tylko szkoda, że oni nie robią tak właśnie po wydarzeniach, że dodają to do niestandardowej gry. Dobra, ja zrobię piłeczkę.
Dają emotki to bicia za darmo.
Mhm.
Każdemu.
O kurde, spadłem na niższy.
To się nie pykło chyba.
No. Tak właśnie, nie Pykło. O. Ojeju. Ojeju.
Ja jaki lak miałem.
Ja się boję, ja się boję, że ja naprawdę za chwilę spadnę. To się zbiera piłeczkę.
I już serce puka, bo ja boję się nie spać. Siup, siup.
Ja właśnie już niedługo sobie kupię Stumble Passa, wiesz? I będę miał tą emotkę.
To fajnie. No, ona jest mega super.
No, to jest takie, że na przykład ktoś, ktoś się na przykład chce zrobić super puncha na przykład, co nie?
Można zrobić żart komuś. I siup, i nie ma go.
Właśnie. Ej, na przykład to by było tak blisko laserów, co nie? I ten gość by właśnie wpadł do laserów, ale to by było dobre.
Nie, spadnę.
Ej, zjedliśmy!
Spadnę.
Nie, naprawdę.
Dobra.
No trudno.
Ej, co? Ja wydaję.
Nie mamy, słuchajcie, Burrito Bonanza. Tam chciałeś powiedzieć?
Chcesz jeść frytki? Ja idę jeść frytki.
A, no, to jest właśnie taka... Ej, ale normalnie czujesz tak, właśnie grasz sobie w Stumble Guys, jak jesteś głodny i losuje ci się ta mapa.
Ała. No. O nie. Najgorzej.
I no, to, to jest najgorsze właśnie wtedy.
Ała.
Dobra.
Ała, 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 ała.
Oj, uważaj na te frytki, bo one biją. Ogólnie ten o- odcinek jest y, wstawiony dzisiaj, jakby coś, Alex, także...
Nie, no, frytki.
Mm, to jest.
Co? Lak jakiś kupisz?
Nie to, że normalnie jakby mnie bot uderzył.
O, ała.
Ja, ja, ja chciałem uderzyć bota i nagle uderzyło, no nie.
Ej, chyba nie psiete tego chyba.
Gdzie jesteś? Na frytkach?
Nie, na y, kukurydzy.
A, no widzę cię.
Tego wiesz, co mi chodzi.
Widzę cię właśnie.
Ketchup. Musi się bardziej kupić.
A nie masz zaczepki? A nie masz zaczepki? Nie masz zaczepki czasem?
Co to?
Jakbyś, jakbyś miał zaczepkę, to...
Już jestem dalej.
Mhm, dobra, to super. Pewnie to przejdziesz, bo wiesz, boty tak się wolno kwalifikują.
Gdzie ty jesteś, wymety? No, bo ty wolno robią tą mapę. To mam czas troszkę.
Gra jest taka super ogólnie. No jest.
Jezu, jak dawno nie grałem tą mapę, nie? Dawno.
No. Ej, a lubisz w ogóle ogólnie tak Minecrafta? Pytanie mam.
No, ale ja nie mam Minecrafta, mam podróbkę.
A, podróbkę, no to szkoda. Nie wiem.
Kiedyś miałem petę, ale to było kiedyś. Usunąłem tą petę.
Co ja zrobiłem? Okej, dobra, rozumiem.
Ciszy. No Jezu.
Uuu, dobra.
Co to? Już jesteś w necie?
Obserwujemy cię. Tak, obserwuję cię.
Da się tu iść?
Tak, chyba... No nie wiem, może nie ryzykuj.
Tak. Da się, widzisz? Już, już.
Wow, oj.
Oj, oj, oj.
Nie, bo ostatnio Oliwier, ostatnio Oliwier pokazał mi takiego trika, że na tych barierkach, oni dalej tego nie naprawili na tych barierkach, wiesz?
Nie! Takiego.
Takie coś mi kiedyś pokazał.
To szybko może przypo topel lub boty.
Ojeju, ej no. Musisz się szybko kwalifikować, jak patrzę.
No, ale największy noob, no.
Jakby coś to już następny. Ej! piętnaście, szesnaście? Będziesz!
Jest.
Ale ci się udało! Ej, normalnie na koniec mapy ci się udało. Okej, i mamy Skyrocket Royale.
Dobra.
Tutaj musimy zbierać monetki.
Nie wiem, no, ja się znam.
Tak, tak.
Idę na tu.
Wow, co to było? Co to było?
No. Idę na tu.
Ostatnio taki mój kolega, który ogólnie nie jest Oliver, to jest taki inny kolega, to właśnie on, wiesz co kiedyś zrobił? Że się odbił od jakiejś trampoliny i, mm, i normalnie latał.
No. Mm.
Wiesz, ja też tak kiedyś właśnie miałem.
Kur...
Było normalnie takie śmieszne.
Naprawdę śmieszne?
Bardzo dziwne. Ale wiesz, że on normalnie musiał przegrać, bo przecież nie miał jak zbierać monet, monet, co nie?
No, no.
Mam drugie miejsce. I
Ja mam ten. I cały...
tu strzela. Um.
E! Chodź tu. To moje. Kurde,
Ale za chwilę się znowu respawni, co nie?
nie kliknąłem. Pyk.
Ej, chciałbyś tworzyć swoje mapy w Stumble Guys? Takie pytanie.
Tak, palco.
O, ja też.
I chyba, chyba napiszę twórców gry dodaje takie coś.
Tak, no, oni to mają dodać. Mieli dodać w wersji zero kropka pięćdziesiąt cztery chyba, zero kropka pięćdziesiąt pięć, a nawet zero kropka pięćdziesiąt sześć nie dodadzą.
To jaki lak.
Ale widziałem takiego jakiegoś youtubera angielskiego, co właśnie opisywał to wszystko, że najpierw będzie, ym, będą mapy tylko wyścigowe do tworzenia, a aktualizacja po aktualizacji będą właśnie inne.
No.
Właśnie te eliminacyjne, zbierz je wszystkie, co nie?
A,
Szkoda, ale nawet, nawet mam pomysł na mapę wyścigową, naprawdę. I żeby też się właśnie dało grać z znajomymi, co nie?
Ale wygrałem.
No bo miałeś pierwsze miejsce. I mamy, słuchajcie, Blockdasha. Postanowiliśmy teraz zrobić z Aleksem tutaj stoper. Może nam się uda.
Ciupę, ale będę mieć laki, ale to nic.
No, nie, no to jest lag, to jest naj... No po prostu to jest najgorsze, co może być.
E, umiesz robić super pancia?
No właśnie tak jakby ostatnio zrobiłem. Wiesz? Z Oliwierem na odcinku.
Kurde.
Dobra, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Ty kurde.
Wow, no było dobre. Tylko właśnie to musisz tak sobie właśnie to wymierzyć. Ja trochę umiem, ale czasem za wcześnie klikam tą emotkę i mi nie wychodzi. Nie? Robisz czy ja?
Robię tak, a co?
Czyli masz zaciągę.
To mam.
Dobra. Boty nam tu już odpadły, a my spróbujemy tutaj zrobić stoper.
Ile, ile minut jest stopel? Ja nie pamiętam.
No nie wiem. Ja też nie pamiętam, nie, bo my wtedy nie liczyliśmy z Oliwierem, co robiliśmy w to takie liczyli. Pum.
No bo były jaja, e, stopel był.
Pum. Oj.
Coś ci nie pykło tym klikiem.
No coś mi właśnie nie pykło. Ej, nikt. Kurde. <gasps> Ale się uratowałem.
A.
Ja nie wiem właśnie, dlaczego nikt nie robi tego właśnie to, tym moim sposobem.
No,
Co nie? Tym, tą piłką.
to ja boję się, bo ja tego nie umiem moim sposobem.
Ale potem można się uratować. No ja kiedyś się nie uratowałem. Ale się normalnie, dobra.
Jezu, miałem laka przed chwilą.
Hmm? Ojeju.
Ale teraz nie mam.
Nawet jakbyś miał dłużej, to i tak bym ci rozbił.
Siup. No.
Zrobić. Siup, siup, siup.
Hop. Siup. Idzie nam.
Oj, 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 oj.
Hop. Oj, oj, oj. Ta piłka.
Ale się uratowałem. No, ta piłka jest bardzo dobra.
Ta piłka jest fajna.
No, fajna jest. Siup, siup.
W moim staniu najlepsza emotka, w moim staniu. Ona mega.
No oni właśnie fajne emotki ostatnio wprowadzają. Tu emotka niewidzialności, tu emotka piłki.
O.
Jesteś dosyć długo niewidzialny i to naprawdę nie widać twoich kroków. To jest super!
Osiem minut, osiem sekund. Chyba.
No. Ale też te właśnie emotki, właśnie te bardzo O P, czyli te piłka i niewidzialność się bardzo długo ładują, co nie?
Teraz ja ci.
Ej, dobra, mi się wydaje, że z tobą można zrobić stoper.
No, to jest jeden minus.
Nawet tak dużo się nie potrzebujesz minut.
Ej, może robimy stoper chyba.
No, może zrobimy.
Bo jakiś błąd zrobię, to sorry.
Tylko się nam...
Na pewno zrobię ja.
Dobra, nic tam się nie dzieje. No ja rozumiem, że na telefonie można zrobić różne błędy, bo na telefonie się naprawdę ciężej gra. Ja, ja, na, ja na telefonie to ja naprawdę w ogóle nie umiem pierwszej fali normalnie przejść.
No. Nie, to też telefonie łatwo się gra moim zdaniem. Osied, osied, osied.
I bo ja zawsze, zawsze, od zawsze jak poznałem Stumble Guys, to grałem tylko na kom-, na komputerze.
Jest! O.
Weź się też uratuj tą, tą ścieżką.
Jest.
Idziemy. I to już coraz szybciej leci.
Dzięki. Siup.
Ej, dobra, możemy zrobić ten stoper.
Ale, ale serce mi bije. Sorry sobie tak o.
No właśnie, ja też tak mogłem zrobić, a nie pomyślałem.
No. Ale to ci...
Wiesz co? Wiesz co? Próbowałem zrobić odcinek normalnie na dzisiaj, co nie?
No. No.
I chciałem zrobić odcinek i nagle wszystko mi się wyłączyło, cały komputer normalnie.
Czemu?
Chodziłem tam ym, z jakiejś grupy,
Może to klikałeś nie tak.
no i normalnie cały komp mi się wyłączył. Naprawdę.
Sus.
I dobra, proszę, zróbmy ten stoper.
Hop.
To naprawdę.
Super, mamy metelkal.
Siup.
Jest! Nie!
Prawie to nie wycelował. Tam się dzieje. O.
Kurde, prawie.
No, szkoda.
Może jeszcze raz robimy, bo ja...
No, możemy, możemy spróbować jeszcze raz. I teraz wybrałem inną mapę niż Burrito Bonanza.
Spoczko. Ej, jest zielkowa kapibara bot. I boty ej, mają nowe skiny, dużo lepsze. Nie wiem.
Co jest, co jest, co jest, co jest? Siup! Nie, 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 tu, tu.
Nupy.
Bum.
Osied.
Ale się zrobiłem. Nie.
Ja mam laki, no.
No szkoda.
Cały czas. Nie mogę przejść.
Nie no, przejdziesz to tu aż szesnaście osób się kwalifikuje.
A te boty wolno robią mapy. No.
No. Tu ma się stać?
Czemu nie mogę tu?
To jest przenikalne normalnie.
Nie.
Co? Gdzie ty jesteś? Bo ja idę do ciebie, ale...
Ja już jestem prawie na mecie. Jak mnie bot prawie spichnął, co jest?
Ja też prawie na mecie.
Gdzie ty jesteś? A widzę cię, chyba cię widziałem.
Siup. Siup.
Dobra. Teraz sobie obserwujemy.
Widzę cię. Nie!
O, dobra, już jesteś na mecie. I mamy Skyrocket Royale. Tej, tych map akurat już nie zmienialiśmy. Tutaj.
Bo fajna jest.
Ja, mi się wydaje, no tak, bo jest fajna. Mi się wydaje, że ja zawsze tam się respię normalnie. Ale ja mam jakiś luz.
Tyk, kurde.
Oj. Dobra, ja idę sobie na przykład tutaj.
Ja pierwsze miejsce mam.
Pum, pum. Mam pierwsze miejsce przez chwilę.
E.
Oj.
O! Walka teraz. Walka na pierwsze miejsce tylko. Teraz. No.
Ja już, ja przez chwilę miałem trzecie.
Kurde.
Pum.
Pod cię pokonał prawie.
Ej, taka rada, jak już spadasz, jakby coś to taka rada.
E.
Jak spadasz, to nie używaj podwójnej spacji, wiesz? Ci nic nie da. Bo wtedy ym, później jakby się zrespisz, co nie? Więc nie fajnie właśnie. I tak się nie uratujesz już. Że jak już spadasz, to wiesz, można się już w ogóle nie ruszać, bo to nie...
A.
Ej, fajne są te kroki. Ja bym bardzo chciał te kroki Polski.
Ej, szkoda, nie wolno tak się tego zmienia się jak pet. Masz taką klepę?
No pieniążka. Nie, nie da się, dobra, okej. Pum. Pum.
Ty chciałeś strzelić po mnie?
Okej. Ej, wiesz co? To ten odcinek nie może być taki za długi ogólnie, bo ostatnio jak robiliśmy z tobą właśnie odcinek, on się wrzucał godzinę. On się wrzucał, wrzucał godzinę, wiesz?
A czemu uciekałem po chwilę?
No bo był, no bo był mm, taki długi, co nie? Bo my tam chyba trochę długo graliśmy. Co to było?
Ile minut trwa teraz?
Oj, no nie będę miał już pierwszego miejsca. Mogę się już nawet nie ruszać.
Nie no, mam laki.
Nie muszę się nawet ruszać. Ale...
Ale my robimy sobie, bo będę mieć laki, ale to latuje się jakoś.
Można spróbować, można spróbować.
Nie.
Dobra, mamy teraz Block Dasha, słuchajcie, robione.
Pa, pa jak mi się latu...
Pum, pum.
Siup, siup. Widzisz?
A teraz super puncha na bocie.
Tak będę się latował.
Pum. Ej, to był taki jakby może super punch? Nie wiem. Pum.
Pójdź. Pyk. Kurde.
Oczy nie.
Ile masz pinków? Ja czterdzieści dziewięć.
Ja trzydzieści gdzieś tak, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć.
Kurde, no, ja też chciał mieć tyle pinków.
Nie, bo ostatnio to mi normalnie wywaliło to wszystko. Naprawdę, ostatnio to miałem taki internet super.
Super, super lucky, super internet.
I pum. No nie zrobiłem.
To chciałeś robić ten boom. Chciałeś zrobić super pancia?
No nie. No to nie robię super.
No.
I pum. Tutaj rozbiłem fajnie, ładnie, pięknie. Pum.
Bum, bum.
Siup.
Ja też tak o zrobię.
Pum, pum, pum. Teraz czekamy. Nie, tutaj może nie róbmy już.
Yuki. Uj.
Ale to zrobiłem.
Nie, no.
No dobra, szkoda. I mamy Stumble Coin. Dobra, ryzykujemy.
Ja nic nie mam. A, już mam.
Nie, bo Oliwier ogólnie miał takiego buga, jak oglądałeś odcinki takie moje, niektóre, to on miał takiego buga normalnie, że miał losowanie mapy, a ja normalnie już grałem, to nie?
Ja też tak mam. Ja tak cały czas mam.
Naprawdę? To to chyba jest wina właśnie internetu.
Nie wiem dlaczego.
No ja też nie wiem, dlaczego Oliwier też tak ma. Ej, ale to też ta emotka niewidzialności też jest na przykład nie tylko ten, ona też jest dobra, na przykład jak chcesz kogoś trollować na Honey Dropperze, no, że na przykład ktoś sobie idzie, ty robisz się niewidzialny i nagle mu zjadasz klocek.
Ej. Lub, lub ktoś chce cię uderzyć. Ja grałem tak normalną grę, ta, jakiś kość chciał mnie rzucić to e, ten czerwony pasek i ja użyłem tej emotki, mnie nie widział i go uderzyłem
No, właśnie super. Dobra, okej.
z tyłu. Jezu, jak te boty klają. Jezu Maria.
I mamy Sky Rocket Royale.
Ale, ale to jest stary ja.
A, rozumiem. Okej.
Trochę się zmieniłem, trochę.
Mhm. Dobra, lecimy z wyższymi ciąg.
Tylko trochę. E, e, to moje.
No dobra, to ja mogę sobie pójść. Ja sobie
Nie, nasz. Dobra, twoje, bo ja cały czas tu. Masz.
właśnie i teraz zajadę tutaj. Ale tak naprawdę to tu możemy wspólnie zbierać na przykład, bo my tak z Oliwierem robimy, że właśnie tak wspólnie zbieramy.
Nie, kurde. Dobra, pójdzie.
Okej. Coś tam...
Pa.
Co jest? Ej, wiesz co miałem?
Same motety są.
I się za chwilę zrespi na mnie pie pieniążek. Ja mogę sobie tak stać i będę zbierać sobie pieniążki, bo on się tu respi, co nie?
Ej, pa, jak dziwnie to ogląda, pa.
Ale spoko.
Sama bomba leci.
Ty no. Ej nie, ta emotka jest super normalnie. Ja też emotkę.
Sama bomba leci do ciebie. Oj, sorry.
Dobra, nic. Ja tu i tak mam pierwsze miejsce.
Ja mam klukie.
Nie!
No.
Co jest?
To ślawi.
Jak mnie wyrzuciło?
Coś. Ju. Osied, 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 osied.
Co? No ja nie rozumiem tego.
Ja to cię kurde. Chciałem się ratować. Dobra.
Nie, ale teraz biedny Oliwier, że tylko on nie ma um, emotki na przykład, co nie? Bo ty masz, ty masz, ja mam.
O nie, biedny. No,
Biedny Oliwier. I tak, tak się zdenerwował, się zdenerwował, jak zobaczył, że ty masz emotki.
no biedny.
No dlaczego? Tylko ja nie mam emotki, co nie?
No.
Ej, wiesz co, ja kiedyś miałem stówę właśnie. sto pieniążków. Też?
No.
O. Ale co to się stało?
Ej. I nie bijemy Oliwiera.
Tak, tak. Dobra.
No. Dobra, tak?
I mamy blok Dasha.
Jupi. Jupi, hej. O, już, już mam P C pinków.
Ciekawy, ciekawe w ogóle, jaka będzie reakcja Oliwiera na ten odcinek, co nie? Bo on tam chyba zostawił jeszcze dzwoneczek i mu przychodzą powiadomienia, jak jest nowy odcinek, co nie?
Ja też mam sub, subskrypcję dzwonienkiem.
No to fajnie. No to fajnie. Super, że masz subskrypcję. Wy też, widzowie, subskrybujcie kanał.
Ty mój subskrybujesz, Alex Play?
No właśnie, muszę zacząć subskrybować, bo nagrywasz bardzo fajne rzeczy, naprawdę. Też mi się to podoba. Jakieś różne śmieszne rzeczy. Ej, prawie bym spadł. Też zacznę twój kanał subskrybować.
Dzięki. Siup, bo nikt mnie sub, bo nikt mnie nie subuje, bo mało shortsów i mało filmów teraz jest.
Aha. Nie, ale masz i tak tam siedemset ileś chyba? Chyba.
Osiemdziesiąt jeden.
Co? Tak ci spadły? Chyba, a na tym, na tym Begon Roblox? Masz może dwa kanały.
Nie, tylko zmieniłem mi imię.
Aha. I to ci bardzo spadło.
Może kiedyś, ej, może kiedyś zrobię kluki ka kanał Alex i Vlogi, będę vlogi nagrywał.
No na przykład, ej. No właśnie, super, właśnie.
Nie!
Robi ci bardzo dużo subów.
Miałem, miałem laka przed chwilą.
Ej, dobra, może nam się udać ten stoper. Znaczy, nie.
Nie, nie uda, bo ja jestem największym nubem.
No. Ej, ja ostatnio, ja ostatnio, sobie tutaj, ja ostatnio miałem właśnie y, takie klocki, że nie mogłem normalnie przejść.
Chyba. Nie.
Nie było drogi normalnie do przejścia, co nie? I się to zbagowało.
Nie było?
No a nie wiem.
Nie było?
Nie wiem, o co chodziło. Ej, bardzo dobrze, ej, bardzo dobrze, że twórcy gry nie dodali takich bloków normalnie, że jest, że jest, że jest tylko jedna ściana normalnie i nie ma żadnych rozbitych klocków, co nie?
Ja też nie wiem. Jakich?
I musisz zrobić save'a, żeby to przeżyć. Ale
Ej, może kiedyś będzie takie coś. Mam nadzieję...
no nie wiem, ja bym nie chciał, ja bym nie chciał, bo bym musiał się nauczyć
Nie. Nie emotko piłki cię nauczę, jak używa.
na przykład.
Jezu, jak?
No ale jest gra. Oj!
Jest.
Prawie spadł, co zrobiłeś?
Jest. Dobra.
Ja nie mogę. Dobra, lecimy sobie.
Pyk. Lecimy sobie tym koksem. I tylko ta runda już koniec, tak?
No, chyba tak, no. Okej.
No, bo tu to będzie godzinę.
No.
Wiecie, zagramy koniec odcinka może.
Dobra.
Znaczy, koniec filmu.
Bum.
Jest. Czy ja...
Może na finał byśmy to naprawdę zrobili. Dobra. Siup.
No, może, może.
Dobrze.
Kto to tak mówi?
Nie, dobra, to, to, to. Dobra, słuchajcie widzowie, lecimy sobie. To już jest ostatnia gierka ogólnie. Okej, bum. Oj, nie zrobiłem, nie zrobiłem.
Oj, oj, oj.
Dobra, uratowałem się.
Jest!
Robisz? Nie.
Kurde!